Dobry wieczór paniom i dobry wieczór panom. Dzień jest cudowny, bo to już piąty raz spotykamy się w Radiowym Teatrze Piosenki. A na tym miejscu za chwilę zasiądzie artysta niezwykły, bardzo różnorodny, nieco romantyczny, nieco ostry, nieco kontrowersyjny, ale w tym wszystkim bardzo, bardzo, bardzo sensowny i nie boję się tego słowa. Trudno jest ocenić.
Jest taki pejzaż, gdzie w kępach rosną szczęścia kwiaty. Jest taki pejzaż, gdzie miłość kwitnąć nie przestanie. Jest taki pejzaż, gdzie uśmiech można rwać rękami. Jest taki pejzaż, który dostrzegam snu oczami. Biegnę tam, biegnę tam, biegnę tam po łące miękkiej jak aksamit. Dziękuję, że nie byłem wtedy przechodniem w małym Betlejemie. Bo choć schlebianie teologii wymuszało wiedzę, iż Mesjasz właśnie tutaj, to jednak w życiu nie zajrzałbym do stodoły. Raczej hotel 4 gwiazdki. Późna kolacja z dobrym winem. Dziękuję, że nie pomieszkiwałem wtedy w zaściankowo nędznym Nazarecie. Bo choć słuszne wychowanie pewnie by zmogło szydercze myśli o prowincji, to jednak ciesielstwem bez matury jawnie pogardzałbym. Raczej ci dobrze wykształceni. O bycie wysokie rozważanie. Dziękuję, że się nie tłoczyłem wtedy w podnieconym tłumie gapiów. Bo choć w świetle dnia czynione znaki, cudy widziałem jako ewidentne, to jednak sens ukryty w przypowieściach jego umknąłby mi raczej zbyt plebejski. Ot, takie urąganie filozofii. Dziękuję, że się nie gorszyłem wtedy oburzającym brakiem patriotycznych haseł. Bo choć tak wiele opowiadał o swoim ojcu gdzieś tam w niebie, cóż za bezczelność swoją drogą, to jednak Bóg, honor i ojczyzna z siebie nie wykrztusił nigdy. Raczej dla kolaborantów mają zrozumienie?
Zupełnie niepojęte. Dziękuję, że nie widziałem wtedy, jak go dotykała prostytutka, bo choć może była to kobieta biedna, kto wie, głęboko nieszczęśliwa nawet. To jednak jak świat światem zawsze zawód jej urągał przyzwoitym, świętym. Raczej więc wzruszyłbym ramionami, twarz i czystość zachowawszy. Faryzejskie. Dziękuję, że nie krzyczałem wtedy. Hosanna! Gdy on wjeżdżał na osiołku, bo choć przez chwilę krótką, mimo zastrzeżeń, w stolicy zaczynałby jawić mi się królem, to jednak ledwie tydzień później, w amoku, darłbym się na krzyż z nim! <laughs> Raczej Hosannę przeklinając, dziwiąc się tamtej egzaltacji. Dziękuję, że nie patrzyłem wtedy na tę publiczną egzekucję, bo choć na widok krwi, wbijanych gwoździ, zasłabłbym pewnie nieprzywykły, to jednak wstrząs i niesmak duszowidza wytargały krótko. Raczej po wieczornym, mocnym trunku zasnąłbym słodko, jakby niemowlę ciche. Dziękuję, że nie spotkałem wtedy kobiet bredzących coś o pustym grobie, bo bym wyśmiał. Dość, naprawdę dość głupich słów, dętych mów, pustych głów. Już dość jest mi tak wstyd, prostaków krzyk zniewala myśl. Już dość, tu jest mi źle, gdy rozum śpi, demony budzą się. Już dość, idźmy do szkół, kombajnem kraju zbawić nie da się. Boże, błagam, naucz nas pokory, naucz, błagam szacunku do Ciebie. Tępych krzykaczy zegnij do ziemi, niech imię Twoje wśród nas się uświęci. Boże, błagam, naucz nas myślenia, naucz, błagam miłości do Ciebie. Niech nam się Chrystus z figurą nie myli, ani modlitwa z celebrą. Czas, najwyższy czas w obronie mas, przestać samobronić się. Czas do pracy nam po trud i znój, po twardy chleb. Czas, by stary krzyż z kościelnych wież do naszych zszedł serc. Czas, idźmy do szkół, kombajnem kraju zbawić nie da się.
Dawnych mistyków ludzkiej duszy pieśń, księżyca ciemna strona, słońce zabija na raty nas. W nadfiolecie schodami do nieba zacząłem się piąć. Tam nie ma autostrady, myślę o tobie, a ptakiem jest myśl, zbytek słów.
Kocham moją żonę wariacko i zawadiacko, że jestem przez nią tak samo kochany, no to popełniam dla niej, co jest wyczynem. Jakaż to dzielna kobieta jest. Wiecie Państwo, pożycie z tak zwanym, przepraszam za słowo, artystą nie należy do najłatwiejszych i tych szczególnie lekkich. Pomimo tego, że tak sympatycznie tutaj wyglądam.
Ciężkie życie z artystą. Czy takie to ciężkie życie jest?
A, przez uprzejmość nie zaprzeczam. Jest ciężkie, ale bardzo interesujące. Znaczy na pewno mam szczęście mieć męża, który mnie kocha bardzo.
Dotykaj delikatnie, bezszelestnie, ciepłem palców dotykaj, aksamitnie, rzęs pokłonem, nie przestawaj, dotykaj całowaniem i oddechem, tak jak lubisz, dotykaj smugą włosów, niby muślin, bólowi zadaj ból.
Nie jestem do końca pewien, jak ja się wpisałem w teatr piosenki Agnieszki Chrzanowskiej. Myśmy zagrali taki typowy koncert, taki jaki grywam no właściwie wszędzie. Natomiast rzeczywiście jakiś sentyment do Radia Kraków mam. Radio Kraków swego czasu troszkę mnie grało, mam tu trochę znajomych, więc miło mi jest podwójnie, że mogłem tutaj znowu po latach wystąpić, tak. No a reszta to już nie do mnie należy, no reszta jest w sercach, w duszach i na płytach, tak.
Ja, wbrew własnej woli błazen, poznany ktoś i obcy tak. O Chryste mój, czyń mnie wciąż bardziej wolnym, chcę śmielszym być nad własny grzech. Niczym dzwonnik z Notre Dame oszpeconą kryje twarz, a kochanie spętla się z rozpaczą wraz.
Porażająca jest jakby skala dramatu, który ten naród spotkał w czasie II wojny światowej. A historia Sary jest po prostu poruszająca. I poruszające jest to zdjęcie. Dodam zdjęcie, można obejrzeć, kupując na przykład książkę Marka Edelmana I była miłość w getcie.
Dziś chcę Sarze nowe buty dać, połykając łzę.